Siemanko, siemanko, z tej strony Piotrula i coś, co mogę powiedzieć, na pewno się tej gry nie spodziewaliście. Też się nie spodziewałem, ale sobie zrobię screena. Pamiętacie tą grę z kiedyś? Bo ja sobie właśnie o niej przypomniałem. Co prawda tu już mam wszystkie postacie odblokowane. To już praktycznie nie mam o co walczyć, potem podoba mi się ten fioletowy. Święty Mikołaj? Nie, jakiś mag. Ja z tym beginnerem zawsze nim będę. No tej też się kompletnie nie spodziewałem, że będę chciał nią zagrać. O, 170, no, no o jak fajnie, ale mi się stare czasy z tymi klikerami przypominają. No to jest taki kliker, a wiecie, że wątki są na tym na Steamie? Ja wam pokażę to. Normalnie jestem pewny, że to zwalę gdzieś przy końcu, albo i nie. Super. Przecyknę sobie. Dobra. Jesteśmy na ekranie i zobaczcie. No co już screena zrobiłem. Tu są normalnie jakieś wątki społeczności. No, gdzieś tu jako przed chwilą to czytałem. Zrób melisę, zrób salto przed graniem i tak dalej. O, to znalazłem. To jest poradnik na, nie wiem, chyba rosół. Proszę państwa, macie poradnik na rosół. Róbcie ze screeny, przyda się może kiedyś. No. Także tego, tu jest bardzo, bardzo dużo wątków tu siedzi. Ja się dziwię, że ludzie na temat tego, nie wiem, klecą coś, gadają na ten temat. Bardzo, ile tu jest jeszcze, ja mam do zrobienia, zobaczcie, ile tego tu jest. Ile osiągnięci. To jest ukryte osiągnięcie. Nie wiem, ja do 1000 nigdy nie doszłem, albo 5000, to jest zbyt ciężkie. Zawsze się po chwili rozwalam. No jeszcze raz sobie zagrajmy. Bo czemu nie? Na przykład tak. No na szczęście to było to wielkie. Dawaj jeszcze raz. Tak nie wiem co robić. Przypominam sobie, jak bardzo się na tej klawiaturze grało. O, jeszcze mam taką jedną malutką 60%. To jest jeszcze gorsze. Teraz gram na tych strzałeczkach. Można jeszcze grać na A i D.
Ja wiem, że ludzie tutaj mają stickery i jeszcze szybciej w to nawalają, ale na tej klawiaturze się tego nie da zrobić. Dobra, jeszcze raz wygram i można stąd spadać. No i to nie pójdzie tak szybko. <sighs> No do zabicia czasu gra taka spoko nawet. No taka gra do zabicia czasu nawet spoko. Ile ja mam w tym godzin zrobione? 26,1. Jak na obecną najwyższą grę, czyli Simraila z 728. No to wydaje mi się nawet spoko. Możemy jakiegoś fajnego rejsa zrobić. Może być nawet na dystans 500, tylko jakąś ładną mapkę sobie. Taką fajną zieloną. O, to właśnie to. Nie? Nie mam opcji wybierania strzałkami. Nie. Dobra, to naszą ostatnią. Zobaczymy, jak szybko zejdzie mi. O, jestem po lewej stronie. To im tak bardzo nie idzie. No, doganiają mnie.
No. Rzadko się zdarza, żeby tu nie zdobyć pierwszego miejsca, ze względu na to, że ci przeciwnicy, którzy zazwyczaj są botami, są tacy, no naprawdę nic nie umieją. A jak zrobić ten online'owy race? Ten online. Short. No zagramy z kimś, zapewne i tak będę w dupie, więc... Dawaj Wiedźminem. Wiem, że przegram już teraz, bo to nie jest tymi dziwnymi botami, które mają prędkość przelotową na poziomie 3. Ja to muszę to jakoś ustawić. Searching game, nikt nic mi nie znajdzie. Oby mi nic nie znalazł, przecież już nikt w to nie gra. A już mam 7 minut to nagrywam, chciałem 2 minuty. No nie znajdzie mi tego, no nie ma szans. Fajna emotka, takie skakanie w dół i w górę jak w Minecrafcie. Takie pytanko, czy wy chcecie, abym zaczął nagrywać serię o Minecrafcie? Nie budowanie, ale próba przejścia gry. Pamiętajcie, nie jestem speedrunnerem i nigdy nie będę. Dobra, jak widać nie ma. O, total rank. 104 tysiące, nieźle. No nie ma żadnych gier już dostępnych. Kto by się spodziewał. Lobby? Można grać z kimś? Czekaj, co ja teraz robię? Tryb klasyczny, można online grać z kimś? Co? Można się patrzeć, jak ktoś nawala? No ciekawe, no jak widać nie działa. 1060 XP zdobyte, total 12 tysięcy. Nieźle. Ja to naprawdę w życiu nie wiem, co robić. Fajne te skaczące postacie są. Naprawdę. No, a teraz już wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Jakkolwiek miał się podobać, chociaż papa.
I nie miałem przygotowanej żadnej piosenki. Już proszę bardzo, leci.